Jak uzupełnić opis oferty oraz dodać zdjęcia w panelu administracyjnym nocowanie kropka p l? Cześć! Twoja oferta prezentowana w portalu to Twoja wizytówka, dlatego im lepiej opiszesz i pokażesz swój obiekt, tym masz większe szanse, że turysta wybierze właśnie Ciebie. Dzisiaj pokażę Ci, jak poprawnie uzupełnić ofertę na portalu nocowanie kropka p l, aby zwiększyć ilość rezerwacji w Twoim obiekcie. Zaloguj się do panelu administracyjnego i wybierz zakładkę Twoja oferta, a następnie Opis. Wybierz opcję Edytuj z ikonką ołówka, aby przejść do tworzenia opisu. Otworzy się prosty edytor treści, który pozwoli Ci na wprowadzenie Twojego opisu. Zamieść najważniejsze informacje o Twoim obiekcie, opisz go w kilku zdaniach, podaj ilość pokoi, wyposażenie, udogodnienia. Poinformuj gości, w jakich godzinach mogą zameldować się w pokoju oraz jakie atrakcje znajdują się w pobliżu obiektu. Wprowadzając tekst, możesz korzystać ze wszystkich opcji edytora, na przykład czcionka, pogrubienie czy kursywa. Kiedy Twój opis jest gotowy, wybierz opcję Zapisz zmiany. W każdej chwili będziesz mógł powrócić do opisu i edytować go ponownie. Możesz też sprawdzić, jak Twoja oferta prezentuje się na stronie, klikając Podgląd oferty z ikonką lupki. Po uzupełnieniu opisu czas na dodanie zdjęć i filmów. Zdjęcia odgrywają bardzo ważną rolę przy przeglądaniu oferty przez turystę. Każdy chce wiedzieć, jak wygląda pokój, obiekt, w którym spędzi nocleg lub swój urlop. Dodatkowo pierwsze zdjęcie będzie wyświetlane w ofercie Twojego obiektu, dlatego powinno być zachęcające do wejścia w ofertę. Przejdź do zakładki Twoja oferta i wybierz Zdjęcia i filmy. Możesz to zrobić z lewego menu lub przechodząc pomiędzy zakładkami na górze strony. Aby dodać zdjęcia, wystarczy przeciągnąć je z komputera na wyznaczony obszar. Możesz dodać kilka zdjęć naraz. Zdjęcia nie powinny zawierać tekstu ani grafiki i muszą mieć odpowiedni rozmiar. Minimalna szerokość to tysiąc sześćset pikseli. Zdjęcia powinny mieć format J P G, J P E G lub P N G, a maksymalna wielkość pliku to sześć megabajtów. Każde dodane zdjęcie możesz opisać, informując gości, co dokładnie znajduje się na fotografii. Dodatkowo możesz dodać piktogram obrazujący, co jest na zdjęciu. Możesz również obrócić zdjęcie, a także wyłączyć jego widoczność w ofercie, klikając biały kwadracik w lewym górnym rogu fotografii. Możesz także zmienić kolejność wyświetlania zdjęć w galerii, przeciągając je w odpowiednie miejsce.
Dodaj zdjęcia z zewnątrz i z wewnątrz obiektu. Dodatkowo zrób zdjęcia łazienki, kuchni oraz udogodnień, które masz w obiekcie. Wstaw przynajmniej pięć zdjęć, a jako główne ustaw to z najlepszą rozdzielczością i najlepiej prezentujące Twój obiekt. Chcesz wzbogacić ofertę? Możesz również dodać filmy. W prawym górnym rogu znajdziesz czerwony przycisk Dodaj filmy i wklej link do filmu z YouTube. Będzie on wyświetlany również w Twojej ofercie na nocowanie kropka p l. To wszystko w naszym odcinku. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, zobaczcie inne nasze filmy. Dziękuję i do zobaczenia. A i jeszcze jedna ważna rzecz. Pamiętaj, że posiadając roczny abonament, możesz skorzystać z darmowej, profesjonalnej sesji zdjęciowej wykonanej przez naszego fotografa lub usługi wirtualnego spaceru po Twoim obiekcie. Usługi w każdej chwili możesz zamówić w zakładce reklamy i płatności abonament lub poprzez kontakt z naszym doradcą.